Siemanko wszystkim, Marek z tej strony, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Słuchajcie, dla odmiany już jesteśmy w lesie. No i co? Nie przedłużając, ekipa standardowa stała. Taki lasek mamy, także wchodzimy i widzimy się przy pierwszym dołku. Na razie. Kopiemy. I na dzień dobry wita nas Polmos.
A, wypadło, dobra. Guzik. Ale zjedzony, ledwo co tu widać jakiegoś orzełka.
Zaraz spróbujemy z drugiej kamery zrobić zbliżenie.
No.
Dobra, słuchajcie, czekajcie, on wyostrzy. Taki guziczek. PRL. Niestety bez korony. Panie Marcin, jadymy durś.
Jadymy durś.
O, patrzcie. Łuseczka. A, nic nie widać, ale z Mausera. Tak na skraju lasu. O, łuseczka, patrzcie. Ale to już jest myśliwska. To już jest myśliwska. Tam w zasadzie w tamtą stronę, tam jest gdzieś ambona. Nie wiem, może ktoś gdzieś tutaj też strzelał.
Kulka. Już na
No, już mamy tutaj guziczek, kuleczkę.
Temu kolce.
Kręcimy się.
O, tak, takiego dołka. Taka łuseczka. Sakso 7 razy 64. Jadymy durś.
Wygląda jak złota obrączka, ale troszkę za lekkie na złoto.
No, już patrzymy, co on tam znalazł, słuchajcie.
Pal się, bo to twoje.
To coś. Zaraz przyłączę z drugiej kamery.
To znalazłem u klienta, jak ten robiłem.
Zobaczcie.
Ja ci ją pokażę. Chyba gdzieś w tym musiała ci się zaplątać. Bo ja ją dzisiaj przywiozłem.
Nie no, z ziemi wykopałem.
Jest pewnie obrączka.
Ziemi?
No.
Aha, no to sorry.
Teraz wykopał, nie?
Ale niestety, słuchajcie, chyba złoto to nie jest.
Aha. Okej, bo ja takie same coś miałem dzisiaj.
Ten pan to znalazł. Gratulujemy.
To gratulacje, Piotr, bo ja dzisiaj takie...
No słuchajcie, teraz zwierzyna jest przy paśniku. Tam jest paśnik. Ja tak na serio to patrzcie. Możecie się teraz domyślić, skąd się biorą gołębie obrączki. Tu są strzępy zostały. Nóżka jest z obrączką.
Bez galarety.
Zaraz z innej kamery nagram. Zobaczcie. I zobaczcie. Tak to wygląda.
Kogo mamy kopać?
Słuchajcie, jaka sytuacja teraz tak. Andrzej wcześniej znalazł jakąś podstawkę. Wam pokażemy.
Proszę bardzo.
To wygląda ta podstawka. Zaraz oczywiście nagram z lepszej kamery. A za jakąś chwilę Rafał znalazł drugi część. Ale najlepsze jest to, że słuchajcie, one nie były obok siebie. Czekajcie, zaraz wam nagram z drugiej kamery. O, zobaczcie. Idealnie pasuje. Kobieta z krową, z bykiem, coś takiego.
Do tego
Jest, jest. Tyle, lecimy dalej.
pójdzie do odrestaurowania.
Tak. Obrączka od gołębia. 2001 rok.
Też obrączka? To Rafał też.
O, patrzcie, ja też mam obrączkę. No, chyba weszliśmy do jakiegoś lasu, gdzie tu jakiś gołębiarz lata, jastrząb, czy jak zwał, tak zwał.
To nie cała, nie?
No, ta jest rozjechana, ona ciachnięta była. Nieczytelna. Ale już chyba piąta czy szósta obrączka. Jak tutaj chłopaki wołają. O, ktoś tu lata głodny.
Takie rzeczy. Zaatakował mnie, wiesz? Ale sobie z nim poradziłem.
Ja podejrzewam kolejną obrączkę. Jest. Słuchajcie, tak jak mówiłem, obrączka.
Kolejna.
Kolejna.
Która już?
No moja chyba piąta, natomiast tutaj od całej ekipy to ja nie wiem, czy już z 20 mamy. Biała 08 rok. No nic, lecimy dalej.
Nie gadaj, że to jest kolanko do WC, kurwa. <laughs>
No grubo.
Co to będzie?
No ale do torby ci się nie zmieści.
Nie no, wezmę, nie? Szklanka jakaś.
Nie no, ostatnio to wiesz, to nie była szklanka, to był korpus, nie? Jak to było?
No. Nie no, za szklankę, ale tu kurde widać, że to jest. Zobacz.
Ale grube.
Centymetr ma. No jak ktoś będzie oglądał, tam jest paru znawców, to niech napisze, co to jest.
Nie są to fanty, no ale PTTK to też nie jest, no ale może ktoś będzie mądrzejszy od nas.
No. No, dokładnie. Jadymy już.
Łódka z pocisków. Tam też właśnie wyciągnął kolejną obrączkę. Ja tu też mam następny sygnał. Czekajcie, kamerę obrócę. Jest. Następna obrączka.
Kiedyś gadałem z takim chłopakiem właśnie, który się pasjonuje tymi obrączkami i tak dalej, gołębiami. Mówi, że przeważnie w promieniu tam 100-200 metrów jak występują, to jest kolejna. 2021. Jo!
Poszła.
Nic jej się nie stało, leci dalej. <laughs> Patrzcie, i następna. 2000 rok. Nawet nie musiałem łopatą kopać. Obrączka. Już wam mówię. 2016 rok. No, dzisiaj tych obrączek tu naczaskamy. Jadymy tu.
Było i po. I co mamy? Obrączka. Obrączka. Biała. 2020. Cyk. Tyle, że...
Adaś mówi, że obrączka, ja mówię, że obrączka. A finalnie mamy?
No nie, to trzeba znaleźć to.
No, jak jest na wierzchu, na bank obrączka. Masz w ręce.
Jest, jest, zobaczcie to. Jest.
Czerwona. To teraz już robimy konkurs, kto jakie kolory chyba znajdzie, bo tu powiem wam, nic więcej nie wychodzi.
Albo <laughs> ilość to ten.
<laughs>
Słuchaj, ważniejsze, że pochodzone w towarzystwie dobranym 2017.
2,17. Jest.
Lecimy.
Lecimy dalej. Ale zaskoczenie, patrzcie. I następna obrączka. Ta jest rok 2015. Pyk. No patrzcie, następna obrączka. Ta chyba była zjedzona i strawiona. Co my tu mamy dzisiaj?
2022. No druga. No słuchajcie, my już kończymy. Zbyt wiele nie wyszło jakichś fajnych fantów. Nie jest jakieś to zbyt bardzo urozmaicone, natomiast no jakiś tutaj ptaszek bardzo polował na gołębie, zaraz zobaczycie zresztą. Także już wam przełączam się na drugą kamerę. No słuchajcie, tak wygląda podsumowanie. Może zacznijmy tutaj od góry. Tak, pierwsze obrączki, kolejny. Tu mamy sierp i kosę, podkowę, a kosy nie ma już. Patrzcie, tutaj kolejne obrączki, a tu takie cudo. Takie cudo. Jakieś łuski, pierścień wiodący. Tutaj też kolejną partię obrączek mamy, także tak wygląda podsumowanie naszego dzisiejszego dnia. Także jak widzieliście, mimo wszystko jednak trochę tego wyszło. Pewnie nie wszystko będzie na materiale, bo to wiadomo, nie znalazłem tylko ja i Adam, ale też reszta chłopaków. Także my uważamy, że dzień jest dosyć udany, mógł być lepszy, no ale mimo wszystko. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się ponownie. Trzymajcie się. Jadymy dur.